Liczba zaginięć wzrasta. Części osób nie udaje się odnaleźć, bo poszukiwania rozpoczynają się zbyt późno.
Zamęczyli mi męża, wysoki sądzie. Bili, katowali, zabrali mu wszystkie pieniądze.
Ciężkie psychicznie jest samo potwierdzenie, że trafiłeś na ciało, a potem niepewność. Może to twój syn?
Cześć, nazywam się Justyna Mazur-Kudelska, jestem podcasterką i redaktorką merytoryczną magazynu kryminalnego Newsweeka. Zapraszam Was na premierę nowej serii podcastowej, w której usłyszysz prawdziwe historie kryminalne, wobec których nie sposób pozostać obojętnym. Pierwszy odcinek w aplikacji Onet Audio już 16 października, czyli także w dniu publikacji drugiego numeru magazynu kryminalnego Newsweeka.
Mam wrażenie, że policja i prokuratura czekają, aż ktoś poda im sprawcę zbrodni na talerzu.
Myślę, że kiedy się napije, jest zdolny do wszystkiego. I może tego potem nawet nie pamiętać.